No cześć!
No cześć, nagrywamy kolejny, to znaczy nagrywamy kolejny odcinek z tej gry.
To cukierka? Jemy trufla. Łała! <laughs> No cześć!
No, zaraz nagrywamy kolejny.
Speaking Simulator. Dobre cukierki. Polecam. Gra. Mhm. Ciekawe, czy nie jest za głośno. Mam nadzieję, że nie. O, nie mam już cukierków, no. Trudno. <laughs> Mogliśmy zjeść krówki, mordoklejki. To byśmy w ogóle nie mogli mówić. Musisz się upgrade'ować.
Otwórz buzię.
A jak się... Czekaj, poczekaj, poczekaj, bo może się da padem to zrobić. O, zobacz, zobacz. Widział ty? To jest strzelanka, strzelamy się zębami. No dobra, graj. Lewo, prawo. Tym, zobacz, widzisz? Lewo, prawo. A z czekolady jesteś upaćkany. Jak ty jadłeś tego cukierka, że się upaćkałeś z czekolady? Masz. Masz zapłacone, zjedz.
Nie.
No zjedz, bo to zapłacone.
No nie.
Gadam jak moi rodzice. Moi też mi tak zawsze mówili. Jedz, bo to zapłacone.
Dwa złote zęby.
Wow.
Tam, tam, da.
No, już się pomału zamieniasz w takiego rodowitego, radzieckiego.
Mission.
Kogo? Kogo chciałem powiedzieć? Obywatela? Towarzysza. <laughs>
Hej.
Kabel mi tu stwarza z mikrofonu. Co? Nie możesz wejść. Dlaczego nie? Musisz ukończyć trzeci poziom. Required. Skończyliśmy drugi poziom dopiero. To gdzie jest trzeci poziom? No poczekaj. Poszukaj tego trzeciego poziomu. Małe problemy techniczne. Przepraszam. Niżej. Level 3. No jest. To dobra, daj na tego teraz. Tutaj, tu, o, tu, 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 okej. Niżej.
Nie, nie, nie.
A wyżej? Nie możesz się poruszyć w ogóle.
Poczekaj.
To czemu nie?
To zrobimy na chwilę cięcia, okej?
Dobra, za chwilę wracamy. Mamy. No, także okazało się, że musimy wybrać w <clears throat> tym menu upgrade'owym odpowiednią funkcję, bo inaczej bez tej funkcji nie puszczą nas dalej. I nie wiem, zdobywamy od nowa punkty w tych starych misjach.
<laughs> Znaczy, tracimy zęby w tych starych misjach, żeby zdobyć odpowiednią ilość punktów, żeby móc sobie kupić tę wymaganą opcję. Bo tam było jakieś socjo-optyczne coś tam, jakieś dziadostwo potrzebujemy w każdym razie.
Znaczy, tata mogę być nawet taki.
<laughs> Teraz wygląda na zdegustowanego, coś mu nie smakowało. Tak. No teraz tak, teraz. <laughs>
Best that as
Aha, on tak cały czas to samo mówi, dobra. Nie, to nie muszę tego tłumaczyć, bo wszyscy już wiedzą, o co chodzi. Ja się pobawię tutaj pilotem, sobie zrobię fidget spinnera z pilota.
Jezu.
Nie wiem, czy wy to widzicie? Nie widzicie tego.
Patrz.
Musielibyście to tutaj widzieć. O. Czekaj, nie ruszaj się. O, zobaczymy. Ja będę coraz więcej przedmiotów kładł na twojej głowie, a twoim zadaniem jest je utrzymać, dobra?
Okej.
Zrobimy takie wyzwanie. Tylko może musiałbym kłaść takie przedmioty, które jak spadną, to nic im się nie stanie. Nie? Papierek. Tak jest. Cicho! Cicho, bo kładę. O kurczę. Przesuwa się. Pa! Jezu, jaki ten pilot jest brudny. Czemu on jest taki zakurzony?
A ja wiem.
Czego on się tak kurzy? Czemu my mamy tyle kurzu? Grażyna nam tu sprząta codziennie.
To nie.
Grażyna to nasz odkurzacz. <laughs> Spoko, Grażyna i tak nas nie ogląda, także spoko.
Required to
Ciekawe, czy dostaniesz te punkty, czy to jest jakoś... Ale to by było strasznie głupie, że oni wymagają od ciebie kupienia czegoś, czego faktycznie potrzebujesz do przejścia dalej i ty kupisz coś nie tak i oni ci powiedzą, nie, stary, kupiłeś nie to, co trzeba, wypad. Może da się to sprzedać jakoś, te umiejętności, co? Z tych zębów.
A, na pewno nie. Łe.
Wyglądaj na nieszczęśliwego. A jak wygląda sterowanie? Aha, myszką się to pewnie steruje, co? No bo teraz na padzie masz osobne sterowanie, nie? Na analogach i na przyciskach, nie?
Please forgive
<laughs> Co ma taką spuchniętą to buzię? Ugryzł się w język, czy coś. Wszystko jest okej. Ona kompletnie nie jest podejrzliwa. Nie, nie, nie.
requesting
6 minut. Dobrze ci idzie, stary.
mechanical maintenance
Na razie masz jeszcze połowę zębów.
fluid.
<laughs> Jakieś wybuchy tam w tym gardle. <laughs> <laughs> Coraz bardziej ma to spuchnięte tutaj. <laughs> O, masakra. Nie. Zjadłem jeszcze cukierkę. Idźmy może po więcej cukierków, co? Ja zrobię pauzę. Powiemy, że coś z dźwiękiem mamy, czy coś nie tak, że musimy coś sprawdzić. Nie? Pauza i będziemy żreć cukierki. Głupi cukierki tak wciągają, nie? Fajnie jest tak pogadać do siebie. Super. <laughs> Wcale to nie jest oznaką szaleństwa, nie?
I am an eligible
Może zmienię kolor światła. Wiesz, jak się zmieniało kolor światła?
Nie.
No, to jest to. O.
Ty. Czy?
A, teraz mamy meksykańskie klimaty.
<laughs>
Oh yeah.
Mam jedno dopiero, no.
Ale to nie możesz tego wziąć?
<laughs> Nie, bo mam jedno, a potrzebuję dwa. Dobra, to ja robię cięcie.
Jak dwa?
No, bo mam jedną tą buźkę, a potrzebuję dwie te buźki, wiesz? I po prostu...
Aha, no dobra, to zrobimy to poza kamerami. Nie będzie, ja się tu i tak pobawię. Głupot. Okej, na szczęście się udało zdobyć wymagane punkty. Myślałem, że mi mikrofon spadł, ale nie. Dobrze.
Ameryka. Dobra, nie musisz tego.
Teraz co? Aha, do lekarza poszedłeś, tak? Witaj i... Czekaj, greetings. Greeting, czyli witam cię i witam. <laughs> Powitanie jest potwierdzone. Too much.
Ej.
Za dużo kontaktu wzrokowego było napisane.
Ej, jak?
<laughs> Ja nie wiem, właśnie tu lewo.
Jak? Jak?
A!
Jak ty to robisz?
Tymi guzikami.
A tak.
Nie można patrzeć jej w oczy? Too much eye contact. Uuu. Brew mu skacze znowu. Boże kochany. Ja może będę tymi oczami ruszał, co?
Dobra, <laughs> dobra.
<laughs> Okay.
Więc ty będziesz oczami ruszać, okej?
No dobra, nie wiem, czy się uda tak, no ale dobra.
Poczekaj, tak, tak. Dobra, jakoś się... Poczekaj, to przy... Oj. A ty to zrobisz.
Aha, czyli trzeba wykryć moment, w którym tak jakby Ona się już nie czepia. Teraz tym kciukiem tutaj naciskaj. O, widzisz? Aż zniknie te zielone, te strzałki, to wtedy możesz...
To ty mi rób te tutaj oczy, okej?
No, ale to ja bym musiał tu trzymać.
<laughs> Ale nie, rób mi na myszce. Na myszce.
No nie, bo się wtedy przełącza sterowanie i się to pochrzani, wiesz? I się okaże, że nie będziesz umiał przełączyć.
Dobra. Cyk, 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 cyk.
Za dużo sterowania. <laughs> Ile potrzeba osób do operowania padem?
No bardzo dobrze. Czekaj, cyk, cyk.
<laughs> Jak on wygląda? Oczy na razie są okej.
Dobra.
A, tylko trzeba przesunąć w lewo albo w prawo oczy, wiesz? O, zobacz, teraz trochę w prawo. Widzisz? W lewo. O. Trzeba po prostu znaleźć miejsce, w którym ona się nie czepia tego wzroku. Mało szczęśliwy jesteś. Tłumacz. <laughs> Wszystko dobre. O. Aha, trzeba się patrzeć na nią. Dobrze, dobrze, dobrze. Myślę, że dobrze nam idzie. Operatorzy, robota. Strasznie mi jest niewygodnie.
Już nie sobie też trochę kręcę.
Ale dajemy radę jakoś. Ja nawet nie czytam, co on tam mówi, bo ja się patrzę, czy... On i tak ma zwarcie. Zobacz, jak mu wszystko tutaj iskrzy. Z buzi mu leci, z nosa mu leci jakieś... Oczy. Boże, ona już jest taka podejrzliwa. Czekaj, może lewą ręką spróbuję. O, lewą ręką. Tam sobie tutaj oprę sobie kciukiem. Wy tego nie widzicie, ale my tutaj walczymy o życie. To jest... <laughs> Wszystko jest okej. Wszystko jest okej. Nie? Wszystko mu tam na twarzy się dzieje.
Ale taka zadowolona.
Wygląda, jakby miał... Tak, tak, tak jest.
Tak leci robi coraz...
Normalny pacjent. Nic, no, nic złego się nie dzieje. Dobra, nie. Czekaj, czekaj, czekaj.
Poczekaj.
A spróbuj samemu sterować tutaj.
Nie, tata, nie, proszę.
Spróbuj.
Nie, tata, ja chcę z tobą, bo...
No dobra, no.
Poczekaj, teraz my tutaj, tylko się trochę odsunę.
No dobra. Odsuń się, no dobrze. Jedziesz, bo... A, nie ma jeszcze suspicion, dobra. Okej.
Cyk, cyk, Tak, tak, tak.
<laughs> Jakieś światełko czerwone mu tam świeci w buzi. <laughs> Tak buzia, tak Z nosa mu leci coś tam. Jakaś niezidentyfikowana ciecz.
Szybko.
Ty musisz trzy rzeczy ogarnąć, ja tylko jedną. Kurczę, powiem ci, że no. Kosmos.
Cyk, cyk. No, szybko.
Nie umiem sobie trafić, bo to sobie trzeba trafić. To sobie, ale nie machaj tym padem, bo ja się nie umiem sobie trafić. Co mu się dzieje z tym nosem? Co to jest?
No szybko.
Nie, to ją, najbardziej to ją niepokoi. Kontakt wzrokowy, nie? Ma tutaj wyrzutnię fajerwerków
A, no tylko
na twarzy, ale jest wszystko okej, nie? Dziwnie się na mnie patrzy, nie? On... Czy ma pan... <laughs> Czy się spytała, czego coś boli? Nie. Nie, nic, wszystko jest... Moje organy funkcjonują znakomicie. Nic się nie dzieje. Nic nie przecieka, nic nie hałasuje. Jestem niesamowicie zdrowy. No tak powiedział, nie? Nie patrzę na nią. Aha. Ale nie, ona już jest taka podejrzliwa. Ale ty tu grzejesz, ja cię kręcę. Może ja nie patrzę. Nie patrzę na nią, to jest najgorsze. I need more eye contact. Dobra. <laughs> Boże kochany. Buzia. I happy. Ok, i nie happy. W ogóle kto go tak zaprojektował, żeby on mógł nosem robić takie rzeczy? Żeby mu ten nos tak podskakiwał.
No tylko troszeczkę, to taki mały błąd.
Z mało błędu, nic się złego nie stało. Ona, zdrowy pan, okej, zdolny do pracy. Dobra, dajesz dalej, dajesz, nie będziemy jej czytać. Cudownie, jestem zadowolony, że moje 100-procentowo Patrz, nie patrz się, dobra. Moje stuprocentowo prawdziwe...
Nawet język trochę świruje.
Mój stuprocentowo prawdziwy umysł i ciało zdały egzamin. <laughs> Czyli zdał egzamin prawie. Kurczę ci trochę. Zobacz, jak ci mało brakuje do tego, żeby nie zdać. Nie zdałem egzaminu na człowieka. Czujesz, jakbyś zobaczył takiego gościa?
<laughs>
Jeszcze trochę i zdasz. Tak, tak, prawie, prawie jesteś człowiekiem. Troszeczkę mi się nie podoba twój kontakt wzrokowy. Poza tym jest mega. <laughs> Ciekawe, co jeszcze się
On taki
co jeszcze się może z nim wydarzyć. No dobra, jedziemy dalej. A, bla, bla, bla.
On tego śmiesznięty.
O, ja cudownie zobaczyć w pełni zdrową osobę. No to
No.
służba zdrowia. Okej. Query. No co ty query? Czy podpiszesz dokumenty, które to stwierdzają? Czyli potrzebuje dokumentu, który mu potwierdzi, że jest człowiekiem. <laughs> Bo nikt nie uwierzy bez papieru. Ktoś na niego spojrzy, nie stary, ty nie jesteś człowiekiem.
Ja skończyłam wizję.
Dobra, 16 minut. Dobra, robimy tutaj wejście do smoka.
Jak będę musiał jeszcze... Jak coś tam jeszcze zaś z tym...
Mam nadzieję, że nie. No zobacz, no wygląda na normalnego człowieka. No przecież co drugi człowiek tak wygląda. Większość ludzi tak wygląda. No zobacz, uśmiechnięty. Zobacz, jaki on jest uśmiechnięty. Tam. A, wy nie widzicie, no nie widzicie, a jaki on jest uśmiechnięty. Tutaj, no szczery uśmiech, piękne spojrzenie.
Wtedy się popłakać ze śmiechu.
<laughs> Także, dobra, to był kolejny odcinek z serii... Co my tu nagrywamy?
Speaking.
Jakieś kretyństwo dziwne. <laughs> Tych symulatorów za dużo. Simsa jakiegoś dziwnego. Sims 8,5. Sims 8,5, jak być człowiekiem. Dobra, dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej! Pa!